Promienie słońca wpadały przez wąskie, malutkie okienko drewnianej chatki, oświetlając twarz chłopaka. Leżał na brudnej, drewnianej podłodze. Widać było, że deski, z których była zrobiona, najlepsze lata miały już za sobą. Izba nie była duża. Na dębowym stole leżało kilka glinianych mis i talerzy. W kącie stała dziwna, mosiądzowa rzeźba przedstawiająca coś, co kształtem przypominało nadgryzione jabłko. Odnosiło się wrażenie, że zupełnie nie pasowała do raczej ubogiego i prostego otoczenia całej chatki, jednak dziwnym sposobem idealnie się ze wszystkim komponowała. Izba dawała poczucie ciepła i bezpieczeństwa. Było w niej jednak coś dziwnego, tak jakby czegoś brakowało. Jakby osoba, która ją zbudowała, zapomniała o jakimś ważnym szczególe, detalu. Chłopak powoli otworzył oczy. Światło padające wprost na niego oślepiło go na moment. Zaczął się podnosić. Na jego twarzy widoczne było wyraźne zdezorientowanie, zagubienie. Nerwowo rozglądał się po chatce. Dotknął się po twarzy, po szyi, tak jakby chciał upewnić się, że jest prawdziwy. Stanął pewnie na nogach. Gdzie ja jestem? Co się właściwie stało? Coś pamiętam, jakiś hałas. W tym momencie jakby samo wspomnienie wywołał ból w jego uszach, a chłopak widocznie zachwiał się na nogach. Niepewnym krokiem podszedł do stołu i usiadł na jednym z drewnianych krzeseł. Ciężko powiedzieć, ile czasu spędził w tej pozycji, ale widać było, że o czymś intensywnie myśli. Nagle wstał na równe nogi jak poparzony i krzyknął. Suzo! Gdzie jest Suzo? Gdzie krypta? Byliśmy pod drzwiami. Ten pisk, coś było w ciemności, gdy otworzyliśmy drzwi. Tylko co ja w takim razie robię w jakiejś chatce? Gdzie ja właściwie jestem? Chłopak zaczął się za czymś rozglądać. Wyraźnie szukał czegoś wzrokiem. Czegoś, czego w tej izbie nie było. Czego brakowało, o czym zapomniano. Jak w ogóle mogłem się tu dostać, skoro tu nie ma nawet drzwi? Powiedział lekko spanikowany. Tak. Chatka nie posiadała żadnych drzwi, żadnego otworu dużego na tyle, by mógł przecisnąć się przez niego człowiek nawet małych rozmiarów. Co jest? Co się dzieje? Do cholery, czy ja postradałem rozum? Pomyślał chłopak. Chodził od ściany do ściany, macając każdy centymetr drewnianych konstrukcji w poszukiwaniu chociaż najmniejszej szczeliny, jakiegoś ukrytego przejścia, czegoś, czego być może nie dostrzegał. Nagle kątem oka zauważył coś przy stole, co spowodowało, że zamarł.
Witaj, powiedziała postać siedząca przy stole na jednym z krzeseł. Postać, która była mu znajoma, którą znał jak nikt inny. Otóż przy stole siedziało coś, co wyglądało zupełnie jak on. Jego idealna kopia, jego odbicie. Pat nie był w stanie wydobyć z siebie słowa. Nie był w stanie się poruszyć. W jego głowie rodziło się tyle pytań, tyle myśli, tyle sprzeczności. Siadaj, powiedziała postać, patrząc mu prosto w oczy i skinając głową na jedno z krzeseł po drugiej stronie stołu. Pat bez słowa zrobił to, o co został poproszony. Siedział teraz naprzeciwko siebie. Patrzył sobie w oczy, czuł zapach swojego potu, rozpoznawał każdą bliznę z dzieciństwa. Czy ja umarłem? Zapytał. Umarłeś? Nie. Czym właściwie jest śmierć? Ba. Czym właściwie jest życie? Jak? Dlaczego wyglądasz zupełnie jak ja? Czym ty jesteś? Co tu się dzieje? A może to ja powinienem zapytać cię o to samo? Co właściwie czyni cię tobą? Wygląd? Czy w takim razie nie mam takiego samego prawa do zadania ci tego pytania? Przecież wyglądamy tak samo, rzuciła postać, uśmiechając się lekko. Chcę wiedzieć, co tu się dzieje! Krzyknął Pat, wyraźnie wyprowadzony z równowagi, uderzając pięścią w stół. Mów natychmiast do cholery, kim jesteś? Wy ludzie. Zapomniałem już, że wasze postrzeganie świata jest bardzo ograniczone, że kiedy spotyka was coś, co wykracza poza przyjęte przez was prawa natury, stajecie się ślepi, bezsilni, nerwowi, jak oślepione zwierzę, które za wszelką cenę próbuje znaleźć drogę do domu. Skończ krzyknął Pat, ale zanim zdążył dokończyć zdanie, coś jakby odebrało mu głos, związało mu język. Z całych sił starał się wydać z siebie jakikolwiek dźwięk, wypowiedzieć jakieś słowo, ale jakaś tajemnicza siła jakby złapała go za gardło i nie pozwalała mu tego zrobić. Teraz sobie trochę pomilczysz i mnie wysłuchasz, powiedziała postać, która z dziwną satysfakcją obserwowała, jak chłopak wręcz się krztusi. Widzisz, znajdujesz się tutaj nie bez powodu. Jak wielu przed wami i pewnie wielu po was chcieliście z towarzyszem przekroczyć wrota. Nie wiem, czy kierowała wami chciwość, ciekawość, żądza przygody, wzbogacenia się i szczerze mówiąc właściwie mnie to nie interesuje. Za to mogę ci powiedzieć, że żadna z legend czy mitów nie mówi prawdy o tym, co za tymi wrotami właściwie się znajduje.
Postać lekko przybliżyła się do twarzy Pata. Przekrzywiła głowę, a na jej twarzy można było dostrzec dziwny grymas, jakby uśmiech, ale było w nim coś złowrogiego, coś ohydnego. Następnie wróciła do poprzedniej pozycji i kontynuowała. Jeśli uspokoi to trochę twe serce, to ciągle, jak wy to mówicie, oddychasz, żyjesz. Leżysz właśnie na zimnej, kamiennej podłodze. Z twojego przedramienia sączy się krew, a obok ciebie leży twój towarzysz. Pat znowu chciał coś powiedzieć, ale niewidoczny cierń na jego gardle zacisnął się jeszcze bardziej. Jedynym powodem tego, że twoje serce jeszcze bije, jest to, że zawsze byłem trochę ciekawy gatunku ludzkiego. Jesteście tak zepsuci, tak okrutni względem siebie, świata. Jedyne, co ma dla was znaczenie, to bogactwo, luksusy, przyjemności cielesne. Tyle się nasłuchałem o honorze, przyjaźni, miłości, tęsknocie, o tym, co nazywacie uczuciami, o wszelkich więziach, które zostają zapomniane, kiedy leży przed wami jakieś nędzne świecidełko czy moneta. Zatrzymał się na chwilę, a w jego oczach na krótki moment można było dostrzec szkarłatny błysk, co było jedynym szczegółem, który chociaż na moment odróżnił go od Pata. Nie przejdziesz nigdy przez te wrota. Nie posiądziesz rzekomego bogactwa, które za nimi czeka, ale być może zyskasz dzisiaj coś znacznie cenniejszego. Szansę na pokazanie mi, że jesteś człowiekiem. Na pokazanie mi, czym jest człowiek. Udowodnienie, że wasz gatunek jednak jest inny. Będziesz teraz musiał podjąć decyzję. Decyzję, od której zależy życie twoje bądź twojego przyjaciela, jak go nazywasz. Przyjaciela, dla którego byłeś gotowy poświęcić swą krew, otwierając wrota. Za chwilę możesz się obudzić. Znajdziesz się w tym samym miejscu, w którym zemdlałeś, a ja puszczę cię wolno. Jednak ceną za to będzie śmierć twojego przyjaciela. Dodatkowo jego świadomość zostanie zamknięta już na wieki w takim właśnie pokoju, gdzie już zawsze będzie skazany na samotność, gdzie w końcu stanie się obłąkany. Możesz też wybrać inną drogę. Poświęć swoje życie, oddaj mi je dobrowolnie, a ja oszczędzę twojego przyjaciela, obdarowując go tyloma szlachetnymi kamieniami, ile tylko będzie w stanie unieść. Bez wątpienia w waszym świecie uczyni go to najbogatszym człowiekiem i zapewni, jak to mówicie, spokojne życie w dobrobycie, tak przecież przez was upragnione. Zatem, co wybierzesz?
Uczucie ucisku na gardle Pata zniknęło. Wiedział, że może już swobodnie mówić, że może odpowiedzieć. Nie analizował tego, nie myślał już o tej całej sytuacji. Wybór był dla niego jasny. Wybieram.